No dobra, weźmy, odbierzmy pocztę i zobaczmy, co ten nasz trener tutaj ponapisywał w tym arkuszu i jak on przygotował trening. Dobra, co to to jest? Wow, jakiś duży bardzo arkusz. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Po kolei. A, po kolei mamy to, co już robiliśmy, czyli we wtorek był trening biegowy, potem rower stacjonarny. Dobra, bieganie. Rozgrzewka dwie minuty plus dwa kilometry, trzy kilometry trucht, dziesięć minut gimnastyki, część główna pięć razy dwadzieścia sekund, przerwa czterdzieści, pięć razy jedna minuta, przerwa jedna minuta. Na koniec pięć razy czterdzieści sekund, bieg z narastającą prędkością. Bieg z narastającą prędkością jest to trening, który rozpoczynamy w luźnym tempie, po czym stopniowo zwiększamy szybkość biegu. Ostatni kilometr wykonujemy już z maksymalną prędkością. Na początku trening wydaje się lekki, ale z każdym kilometrem coraz trudniej. Należy pamiętać, by na koniec ćwiczenia rozciągające i pokonać biegiem jeszcze jeden dwa kilometry w truchcie. Uspokojenie organizmu. No super, super, super. No więc tak. Więc tak, tutaj mamy taką robotę, tą biegową. Dalej mamy trenażer. No, na tym trene-, trenażerze to też niezłe tutaj wyczyny. I dalej mamy zakładka. Trzeciego dnia, trenerze, już zakładka? A tutaj potem mamy co? Tutaj mamy jakieś testy, tutaj mamy trening, tu mamy pływanie. Ludzie złoci, ale to będzie, trenerze. No super, dobra. To ja wiem, co robić, spoko. Zobaczmy, co jest na poszczególnych zakładkach. Aha, plany startowe, jakie mam, żeby trener wiedział. I jeszcze do tego mamy legendę, a i testy różne. Dobra, ale wróćmy jeszcze do samego początku, czyli do tego planu i zobaczmy, co tu trzeba. A, sumujemy kilometry w poszczególnych dyscyplinach, piszemy, jaka jest pogoda, komentarz zawodnika, samopoczucie, skala odczuwanego wysiłku, ćwiczenia w minutach, długość i jakość snu i coach coś będzie pisał. I do tego ma tu jeszcze jakieś swoje, jakieś swoje cyferki. Dobra, ja nie będę długo gadał, tylko po prostu do dzieła. trzydzieści siedem kilometrów, siedemdziesiąt jeden minut i tysiąc siedemdziesiąt trzy kalorie. Nie zrobiłem jednej serii z czterech, ale nieźle. O ludzie, rozgrzewka pięć kilometrów rowerem, potem tak sześć sekund, sześć sekund, część główna, jazda z narastającą prędkością, piętnaście kilometrów, tutaj co strefy bicia serca, trzecia, czwarta, piąta, co pięć kilometrów, super, zmiana strefy, na piątej przyciśnij, na koniec pięć kilometrów uspokojenia, teraz bieganie. Ważne, by nie przedobrzyć, czyli nie trenować za szybko, no to wiadomo.
Ludzie, trzeci dzień i już jest zakładka. Jestem właśnie po tej ciężkiej zakładce na trzeci dzień treningowy, czy może czwarty. I hu, wszystkiego nie zrobiłem. Nie zrobiłem tego gaz i nie zrobiłem części pięć pięćdziesiąt pięć. Po prostu już nie dałem rady. No i nie zrobiłem tego sześć razy dwieście podbieg pod górę, czyli w sumie trochę nie zrobiłem. Chcę powiedzieć jedną rzecz. Trener przecież w ogóle mnie nie zna. Nie chodził ze mną na żadne treningi i nie widział, jak ja biegam, skaczę, recytuję, tańczę, jeżdżę rowerem, pływam i tak dalej. I na bazie wywiadu i na bazie tego, co ja wpisałem w ten plan, po prostu ułożył mi plan. No i w czwarty dzień, mamy sobotę, ułożył zakładkę. trzydzieści pięć czy trzydzieści sześć kilometrów zrobiłem. I teraz pytanie jest takie. Jak ten trener stwierdził, że ja jestem w stanie to wszystko zrobić? No nie ma opcji, chłop się musi znać. Ja oczywiście wszystkiego nie zrobiłem. Same końcówki, bym powiedział, jeszcze mi zostały. Same końcówki mi zostały. Eee, no bo już ognia nie dałem rady dać w ostatnich seriach, a takie miałem, jeżeli chodzi o bieg i, i... No nie, rower zrobiłem, jeżeli chodzi o bieg, ale jak wpaść na pomysł, że ja to dam radę, tylko po wywiadzie i po tym, jakie wyniki powpisywałem. Szacuneczek, szacuneczek, trenerze. Mam teraz w tabeli, jutro mam regenerację i się bardzo cieszę, bo trzy dni naprawdę dałem mocno jazzu. Teraz sobie leżę w wannie, jak widać w pianie i się trochę i trochę sobie odpocznę. Pozdrawiam, zapraszam na kolejny odcinek. <laughs> Dzwoneczek, subskrybuj na koniec i pa!